Na pewno nieraz spotkałeś się z informacją, że to warzywa, że to rośliny powinny być podstawą naszej diety i powinny być tymi produktami, które dostarczają nam największej ilości składników odżywczych. Problem polega na dwóch zasadniczo kwestiach. Po pierwsze, w zdecydowanej większości przypadków rośliny zawierają po prostu mniej składników odżywczych niż ma to miejsce w przypadku produktów pochodzenia zwierzęcego. Są drobne wyjątki, takie jak chociażby witamina C, natomiast kiedy rzucimy okiem na zdecydowaną większość składników odżywczych, witamin i minerałów, to jednak wypada to zdecydowanie na korzyść produktów pochodzenia zwierzęcego. Liczy się też forma, w jakiej występują składniki odżywcze, bo będzie zależało, jak dużo danego składnika odżywczego zostanie wchłonięte przez nasz organizm. Prostym przykładem jest żelazo hemowe i niehemowe. Niehemowe, które występuje w roślinach, wchłania się dużo, dużo gorzej niż hemowe, które występuje w produktach pochodzenia zwierzęcego. I tak się składa, że bardzo często w produktach pochodzenia zwierzęcego nie ma tych substancji antyodżywczych wcale, albo jest ich bardzo niewiele. I praktycznie każda roślina zawiera jakieś substancje antyodżywcze, które mogą utrudnić nam wchłanianie składników odżywczych.